Hej, hej, witajcie. <sighs> Dzisiaj, słuchajcie, wstałam już po raz drugi. <laughs> Bo tak to nie wiem, czy oglądaliście mojego ostatni filmik na YouTubie, to się chyba nazywa Shorts, bo na TikToku no to TikTok, a na Instagramie Rolka i na YouTubie tutaj też wrzucam. Właśnie ostatnim wstawiłam filmik, gdzie pokazałam Wam, jak wygląda mój poranek i zadałam pytanie, jak wygląda Wasz poranek. No i ja wstaję codziennie o 5:30, szykuję Kamilowi posiłki i potem mam czas dla siebie, tak zwykle poświęcam godzinę czasu na swoją głowę, czyli rozwój osobisty, czytam książkę. Wczoraj było źle, <laughs> więc zrobiłam sobie kawę, gdzie ja zwykle naprawdę kawy, słuchajcie, nie piję. Ale dzisiaj to już była po prostu katastrofa. I po prostu zdecydowałam, że idę się położyć. No widocznie organizm po prostu po całym tygodniu pracy już, krótko mówiąc, wysiadł. I byłam naprawdę, czułam, że nie dam rady. A nawet jeśli, słuchajcie, ciągnęłabym, żeby, wiecie, pracować, wykonywać dalej swój plan dnia, to wiedziałam, że nie będę tak, jak to się mówi? <laughs> Przed chwilą wstałam, więc mogę być taka zaspana. Nie będę taka wydajna, o. No więc mamy godzinę 10, prawie 30 i właśnie wstałam, zrobię sobie coś do jedzenia, nawet za bardzo nie wiem co. Jakoś na chleb nie mam ochoty. Także no, ten tydzień, słuchajcie, naprawdę pocisłam i są tego <laughs> skutki, ale ja swoją pracę bardzo lubię, lubię to robić. Tu do Was przychodzę z wielką przyjemnością. Więc jakby wiecie, zmęczenie to raczej takim słowa znaczeniu bardzo pozytywnym, tak? Ale umówmy się, my jesteśmy wszyscy tylko ludźmi i na każdego przychodzi taki czas, gdzie po prostu ty byś może i chciała, ale twój organizm na to ci już nie pozwoli. Właśnie nie mam ochoty na chleb. Wzięłam, przyniosłam sobie placki ziemniaczane, więc chyba sobie zrobię. Otworzę w ogóle okno, więc może lekko szumić, ale jest tu tak gorąco. Wstawię wodę. To wypadałoby napić coś znowu ciepłego. Z rana to piję przygotowaną wodę sobie na mój żołądeczek. Na mój żołądek to znaczy, że mam po prostu takie małe problemy żołądkowe, ale sobie jakoś radzę. <laughs> No i wiecie co, wczorajszy film wrzuciłam Wam, ale chyba to też było dzisiaj spowodowane, zanim wczoraj poszłam spać. To wszystko skumulowało się, bo wczorajszy film było mi tak, słuchajcie, nie wiem, pod górkę szło mi nagrać.
Nie mogłam się jakoś skoncentrować, jakby takie obowiązki, to co się dzieje dookoła, no na człowieka też mają wpływ. Mimo tego, że chcemy zarąbiście wykonywać swoją pracę, to czasami też właśnie się nie da. Ale go nagrałam, wrzuciłam, stwierdziłam, zmontowałam, wrzuciłam, stwierdziłam, że muszę go wrzucić, bo zależało mi jakby, bo często ludzie mają wymówki, jak też dołączają do marketingu sieciowego, że może trzeba coś zainwestować, nie wiadomo jakie pieniążki, jakieś wkupne, niewkupne, a u nas tak wcale nie ma, nie ma żadnych, słuchajcie, wkupnych, po prostu u nas są produkty codziennego użytku. Ja bardzo kocham perfumy, je polecam. Od perfum, chemii, suplementów, kosmetyków do właśnie ciała, do włosów. Jest tego pełna gama, gdzie możecie dla każdej dla siebie coś takiego znaleźć, gdzie będziecie zadowoleni. I po prostu jak produkt się dany kończy, w domu, nie wiem, krem do buzi dla cery dojrzałej, to zamiast iść do drogerii, tam gdzie zawsze chodzisz, to po prostu zamawiasz w sklepie online, tam gdzie się zarejestrowałeś, rejestracja jest darmowa, niezobowiązująca, tak jak, nie wiem, Reserve, Biedronka i zbierasz po prostu punkty, po prostu masz z tego jakiś rabat, tak, w każdym. U nas punkty, które zbieracie, zamieniają się właśnie na pieniążki dodatkowo. Możesz wykorzystać sobie w rabacie handlowym, że za dany produkt się odejmuje kwota z tego, co uzbierałaś na swoim koncie. No i zamawiasz właśnie w sklepie online i testujesz sobie, patrzysz, czy się sprawdza, czy nie sprawdza. A co do sprzętu, chciałam właśnie Wam pokazać statyw, że to nie jest tak, że musicie nie wiadomo jaki mieć, wiecie, zaplecze finansowe, żeby po prostu coś spróbować jakiś biznesem. Bo to jest taki biznes, gdzie po prostu, no, jedyne co tak naprawdę musicie zainwestować, to moim zdaniem swój czas i zaangażowanie, determinację. Po co tak naprawdę tutaj jesteście i co chcecie osiągnąć. Tak trochę przeskakiwałam z tematu na temat, ale właśnie chciałam powiedzieć, że no, bardzo mi zależało, żeby nagrać wczorajszy film, a nie wyszedł do końca tak, jakbym chciała. Tak właśnie tutaj luźno z Wami rozmawiam. To wyszedł taki i ciągle powtarzałam niektóre słowa, gdzie mi po prostu tak to drażniło, ale to było po prostu, nie było koncentracji i tak właśnie wyszło. <laughs> Także no śmiesznie. Pewnie wypadałoby, żebym dzisiaj umyła włosy, ale jutro jest sobota, będę sprzątała, więc mam dzisiaj umyć jutro, więc chyba dzisiaj dam sobie spokój, umyję jej jutro. I może nawet zrobimy taką pielęgnację. Co ja używam, co mi się sprawdza, będą właśnie produkty z FM World, będą produkty spoza sklepów innych. Zobaczymy. I jednak wiecie co, spróbuję w przyszłym tygodniu, żeby zrobić tak, że będziemy nagrywać z jednodniowym opóźnieniem, że na przykład w weekend właśnie Wam coś nagram, zmontuję, wrzucę w poniedziałek, z poniedziałku vloga wrzucę Wam na wtorek, tam będzie już zapisane, on będzie sam się wrzucał i to będzie takie bez stresu. Przede wszystkim będziecie mieć stałą godzinę publikacji, co będzie też takie dosyć istotne.
Także myślę, że to będzie fajne rozwiązanie. A co ja się chcę napić? Wezmę szklankę. Na herbatę chyba nie mam ochoty. Może herbatę zieloną? Może tak. To. Słuchajcie, cały czas ludzie się budują z tyłu, z tyłu, z tyłu. Jeżdżą takie sprzęty budowlane, więc w niektórych momentach może być głośno. Ale no jest w domu tak gorąco, że muszę otworzyć to okno. Jest tak brzydka pogoda. Straszna. Cały czas nie, że pada, ale tak mży. W nocy przebudziłam się. To był taki hałas, tak wiało, padało. Tą łyżką chciałam nasypać herbatę ziołową. Herbatę zieloną. Łyżka nie stołowa, tylko jakaś do sałatek, do sosu, nie mam pojęcia. To tą łyżeczkę. O, ja jedną łyżeczkę wsypuję herbaty zielonej. Ja sobie przysypałam do słoiczka, bo jest po prostu mi wygodniej. I musicie zawsze odczekać, żeby woda z czajnika była tak o 20% niższa niż normalnie, czyli tak wiecie, no teraz w drugą stronę 80% powinna mieć temperaturę. O. Więc ja tak czekam koło zawsze 5 minut, 8 i wtedy dopiero zalewam herbatę zieloną. Ja nawet, bo to 200 ml sobie zalewacie jedną łyżeczką herbaty zielonej. No to ja sobie, słuchajcie, zaznaczyłam. Będziecie to widzieć? O, tutaj, nie? Żebym wiedziała ile, to potem tylko po prostu przelewam. Jakby cały czas widzę, że dochodzą nowe osoby, więc no niektóre tematy będą się powtarzać, ale też by każdy był tak na bieżąco. No więc zrobię sobie te placki ziemniaczane. Ja, słuchajcie, piję ten sok z grapefruit, pomarańcza, papaja. No. Bardzo lubię. Solewita. Pyszne są. Ale w ogóle naszło mnie na takie soki, słuchajcie, jak na przykład z czerwonych, z pomidorów. No. Myślałam, że dzisiaj pojadę na jakieś zakupy, ale chleb mamy, takie rzeczy. Więc chyba nie będę nigdzie jechała. W ogóle się nie chce mi w taką pogodę tym bardziej wychodzić. Ja to jestem anty, słuchajcie, jakaś do wychodzenia z domu. Po prostu nie lubię. <laughs> Najlepiej mi jest w domu. Dlatego doceniam pracę, jaką mam, że mogę pracować z domu i się realizować, spełniać. No. Także jesteście typem domownika też, lubicie przebywać w domu, to bardzo Wam polecam, spróbujcie.
No tylko trzeba się wtedy wiązać z pracą w internecie, w social mediach, no bo jakby trudno dotrzeć do ludzi, jak się siedzi w domu, <laughs> więc trzeba przez internet, online. Ale zawsze możecie, jeśli macie skrępowanie, żeby działać właśnie online, w internetach, cały czas macie możliwość działania offline, ale jakby to żadnego problemu nie ma. Ale ja uważam, tak jak Wam mówiłam w poprzednich vlogach, najłatwiej jest dotrzeć do ludzi online. Dlatego, bo po prostu teraz ogląda mnie ileś ludzi w jednym czasie, a normalnie to wiecie, jakbym chciała coś przekazać, to bym musiała latać od spotkania do spotkania i tak dalej. Także to jest mega wygoda. Dobra, słuchajcie, robię placki ziemniaczane. Herbatę zalewam. Już trochę z rana z łóżka popracowałam na telefonie. I co? Ciśniemy dalej. Chcę nagrać taki krótki filmik wideo na TikToka. I pewnie tutaj też rzucę. Taki, jakby to powiedzieć, pokazujący, że pracuję właśnie też na YouTubie, żeby Was tutaj coraz więcej było. Może nawet z tego reklamę zrobię i chyba tak zrobię. Tylko jakby nie mam koncepcji, muszę dobrze pomyśleć, żeby to fajnie wyglądało. Dobrze, słuchajcie, uciekam robić te placki, śniadanie. Do później. Dzisiaj, słuchajcie, na obiad serwuję ryż. Tak, widzieliście, jak gotuję we woreczkach, a potem na patelkę z odrobiną oleju, żeby on był taki bardziej sypki, bo ja nie lubię takiego zbitego. Sajgonki warzywne, które Wam pokazywałam w food haul, które jak widzieliście wzięłam, podsmażyłam na oleju, żeby były aż takie chrupiące, uwielbiam takie. I surówka zrobiona przez moją mamę, także takie pyszne. Zaraz coś sobie włączę. Smacznego!
Przychodzę do Was, słuchajcie, z 10-kilogramową mąką. Stwierdziłam, że jak poruszyłam ten temat pieczenia chleba, no to na pewno może też niektórzy z Was być ciekawi, jaką mąkę używam. Ja, słuchajcie, zamawiam z, będzie tu pisało, Młyna Suwałki. I na początku zamawiałam przez ich stronę, ale przez to, że ja mam wykupione Allegro Smart, no to opłaca mi się jakby zamówić u nich, bo też mają produkty wystawione na Allegro. Zamówić na Allegro, bo nie płacę tam 15 zł za tą przesyłkę. Tylko poczekajcie, rozpakuję. Też tak chciałabym rozpakować, żeby nie przebić się, <laughs> bo będzie tu wtedy bardzo biało. Dobra, mam. <laughs> I tak, ja tu mam mąkę orkiszową, typ 1850, 5 kg i mąkę żytnią, o, też 5 kg, typ 720. O, i też 5 kg. A jakby mąki żytniej idzie trochę więcej, bo codziennie dokarmiamy zakwas, więc no orkiszowa jest jakby tylko do pieczenia, a żytnia do pieczenia i do dokarmiania. I tu mam ulotkę. Oni tu, słuchajcie, mają różne rzeczy, bo i mąki, orzechy, suszone owoce, nasiona, ziarna, pestki, przyprawy, płatki, słodziki, kasze. I tu nawet, słuchajcie, jakbyście chcieli, mam kod rabatowy. Jakby ktoś chciał sobie skorzystać. Także młyn Suwałki. Dobra mąka właśnie od tego kolegi, gdzie mam przepis i zakwas. Od razu mi powiedział, gdzie kupuję, więc jest to sprawdzone. I ja za mąkę, słuchajcie, orkiszową zapłaciłam za 5 kg 30,99, a mąka żytnia też 5 kg 12,70. No, orkiszowa zdecydowanie droższa. Także no będę musiała sobie te rzeczy pochować, chociaż nie wiem, czy jest sens, może tu postawię, bo jutro będę piekła chlebek. Właśnie rano muszę go wyjąć, żeby postał w ciepłym, wtedy on też szybciej rośnie, bo pamiętam na początku, jak piekłam chleb, to prawie 8 godzin mi urósł. A teraz weszłam w taką sprawę, że praktycznie 3-3,5 godziny i chleb już jest gotowy do pieczenia. Raczej, no, do pieczenia, dobrze mówię. Okej. Myślę, że pójdziemy do gabinetu, bo tak jakby chciałam Wam tylko to pokazać. Rozpakować sobie.
I chcę z Wami poruszyć w ogóle jeden temat, bo usłyszałam dzisiaj taki fajny tekst. Tu będzie Wam wygodnie. Czekajcie, bo tu mam laptop. Ups, coś tam leci. O, czekajcie, o, może tak. Bo zastanawia mnie, jak to jest. Bo ja usłyszałam taki tekst, że... Ale się ruszył, słuchajcie, wiatr. Aż okno chyba się zamknęło. Usłyszałam, słuchajcie, taki tekst, że byleby co robić, byleby kasa była. Jestem ciekawa, czy macie podobne zdanie. Może co niektórymi tutaj trochę ruszę i w końcu coś zaczną pisać. Bo ja się z tym nie zgodzę. Bo wiecie, kasę to wy zawsze będziecie mieć z takiej czy innej pracy. Tylko zawsze przychodzi taki moment, gdzie nagle spotykamy, będę tu wypowiadała się do pań, bo jakby z kobietami pracuję i chcę z kobietami pracować. Jakby spotykasz kobietę, która jest niezależna, którą stać na komfortowe życie, którą stać na taką niezależność, gdzie ja zawsze podkreślam też czasową, gdzie może sobie pozwolić na fajne rzeczy, wakacje. I nagle wychodzi taki komentarz, bo ciebie stać, bo ty masz czas. Dlaczego nikt w tym momencie się nie zastanowi, że ta kobieta też zaczynała z tego miejsca, co ty? Tylko ona różni się od ciebie tą zasadą, że ona podjęła decyzję, że chce coś zrobić ze swoim życiem, że ona nie chce, tak jak Wam mówiłam wcześniej, od pierwszego do pierwszego tkwić i jakby, wiecie, na takim poziomie podstawowym. Jakby jej marzeniem, celem było brnąć do życia, nazwijmy to luksusowego, bo to jest życie luksusowe, jak po prostu masz to, jesteś niezależna finansowo, niezależna czasowo, to jest, słuchajcie, życie luksusowe. Tak? Wiadomo, zdrowie jest podstawą do tego wszystkiego, ale jeśli masz te dwie rzeczy, to jakby prowadzisz życie luksusowe. I ona podjęła tą decyzję, że ona nie chce stać w miejscu. Jakby wiecie, dla mnie, ja zawsze uciekałam od pracy na etat. Wiadomo, ona przejawiała się w moim życiu, no bo za coś trzeba było opłacić szkołę, za coś trzeba było opłacić wynajem, ale jakby najbardziej spełniona się czułam, jak miałam swoją firmę. Tylko moja firma, bo ja miałam Salon kosmetyczny, mobilny, gdzie robiłam paznokcie, z czasem rzęsy. I rzęsy było już ciężko wykonywać, dojeżdżając do klienta i jakby przyniosłam się mobilnie. No ale jakby nie było możliwości tego wykonywać, bo ja to robiłam u siebie w blokach, poświęciłam jedno pomieszczenie, miałam gabinet. I pojawił się z czasem pomysł, że będę mieć gabinet stacjonarnie, gdzie przejdziemy te wszystkie, wiecie, standardy, wymagania, jakie są wymagane, żeby mieć swój salon kosmetyczny. W międzyczasie pojawiło się właśnie, że poznałam moją liderkę, dzięki której jestem w miejscu, w której jestem, bo podjęłam decyzję, że chcę coś zmienić w swoim życiu i jakby nie chciałam dalej ciągnąć salonu kosmetycznego, bo stwierdziłam, że jakby mi to nic nie da. Okej, będę miała swoją firmę, wiadomo, jak mam swoją działalność, troszeczkę inaczej to wygląda też finansowo, ale jeśli chodzi pod względem czasu, to ja będę niewolnikiem swojego biznesu. Bo jakby jak ja, słuchajcie, <laughs> nie pracuję, nie jestem w danym budynku, tak, żeby wykonać swoją pracę, to ja nie zarabiam. I jakby, słuchajcie, ja zawsze szłam taką właśnie myślą, tak, zobaczycie, wejdziecie do mnie na kanał i zobaczycie ten film o mnie. Ja uciekam zawsze od zasady, że ja nie żyję po to, żeby pracować. I to pamiętam tą zasadę, słuchajcie, odkąd byłam dzieckiem, że mi się nigdy nie podobało to, żeby poświęcić swoje całe życie na pracę. I to jeszcze taką pracę, gdzie nie będziemy zadowoleni, bo będą ważniejsze opłaty, jakieś inne rzeczy i... No nie. I dlaczego my tak szybko uciekamy, słuchajcie, do komentowania, jak ty też możesz podjąć decyzję i możesz coś w swoim życiu zmienić. Tylko na przykład dana kobieta wiedziała, że ją to będzie kosztowało bardzo dużo pracy nad sobą, bo to, słuchajcie, nie jest łatwe każdej kobiecie wziąć telefon i nagrywać się do telefonu, mówić. Ja jeszcze się przełamałam, poszłam do przodu, jestem tutaj dla Was. Jestem na YouTubie. Tu chyba jeszcze krzywy, o. I to jest wyjście ze strefy komfortu. Jeśli ciężko na to pracujesz każdego dnia, wiadomo, weekend troszeczkę odpuść, tak, bo no nie dajmy się zwariować, ale to bardzo dużo poświęcasz czasu i to procentuje po iluś latach, tak, że ty jesteś naprawdę zadowolona. I to jest taka piękna, słuchajcie, zasada. Na początku wszyscy cię obgadują, wszyscy się z ciebie śmieją. Jak się u ciebie coś zmieni na pozytywną stronę, taką, jaką ty dążyłaś, nagle zastanawiają się, jak ty to zrobiłaś. I albo chcą to zrobić też, i pójść w twoim kierunku, żebyś ty ich też nauczyła, albo jakby wiedzą, że no oni tego i tak nie zrobią, ale komentują dalej. <laughs> Jakby tych zawsze jest najwięcej, bo czy ty, tak u nas są, słuchajcie, z poziomów, które wykonacie, z programów motywacyjnych samochody dostajecie od firm. To są Mercedesy prosto z salonu, nowe, gdzie wam firma za to płaci. I jakby wiecie, widziałam nieraz przykłady dziewczyn, gdzie one te samochody odbierały, gdzie one, słuchajcie, zarabiały piękne sumy. Jak kobieta, kurczę, zarobi, słuchajcie, ponad 5000 i potem są już kwoty, gdzie mamy sumy pięciocyfrowe, no to umówmy się, to wtedy jest najwięcej, słuchajcie, jeszcze tego komentowania, że ludzie nie dowierzają, że to nie idzie zrobić. No ale właśnie ten test, od którego ja zaczęłam. Nieważne co robisz, byleby pieniądze były. No tak. Tylko jak potem spotykasz się z taką ścianą, gdzie nagle jest takie ocknienie, ale ona ma pieniądze, ona ma czas, ona lubi to, co robi, ona się rozwija, to nagle zazdrość, słuchajcie, zawsze się pojawi. Zazdrość jest albo negatywna, albo pozytywna. Albo po prostu najczęściej obgadasz dupę tej osobie, albo po prostu powiesz jej, wiesz co, super, fajnie ci idzie, rób tak dalej. Także ja uważam, że zawsze jest zazdrość. Zdrowa albo ta chora. I <laughs> ja tego po prostu nie rozumiem. Jestem ciekawa, ile osób teraz się w tym momencie ze mną zgodzi. Dlaczego jesteśmy zaraz pierwsi do komentowania, negowania, a jakby drudzy do tego, żeby coś z tym zrobić i też tak fajnie mieć. I teraz może się pojawić pytanie, dlaczego ja o tym mówię? Bo prawda jest taka, że jeśli chodzi o marketing sieciowy, to trzeba najpierw w ogóle zacząć od rozmów decyzja. Słowo decyzja. Żebyś ty w ogóle, dziewczyno, uwierzyła w siebie, że ty też w ogóle możesz. Jakby wiecie, ja też nie kieruję się tą zasadą i ja nie chcę z takimi ludźmi pracować, których ja będę, słuchajcie, ciągła do przodu. Bo jakby ja wolę iść z tyłu mojego zespołu, być dumna z niego, dać mu wskazówki, powiedzieć, w którą stronę ty masz iść, nakierować. Ale nie, że ja będę iść przed moim zespołem i ciągnąć zespół. Jakby ktoś myśli w tą stronę i gdzie opowiadałam Wam o motywacji, no to moja droga, jesteś w błędzie, ale no nie jestem Twoim liderem, bo ja nie mam zamiaru mieć, słuchajcie, u siebie osób w zespole, które będą każdego dnia zastanawiały się, czy to, czy nie to, bo uwierzcie mi, że na swoim przykładzie każda z nas i ja też miałam bardzo dużo załamań i to jest normalne, bo pojawia się zwątpienie, pojawia się zmęczenie, pojawia się hejt, pojawia się smutek, pojawia się dużo kwestii, gdzie po prostu zaczynasz wątpić w to wszystko.
Ale automatycznie tak pojawia się zwątpienie, szybciutko pojawia się, dlaczego to robisz. Które gdzie Wam powiedziałam słowo w którymś z vlogów, dlaczego. Słynne dlaczego. Od razu sobie przypominasz, dlaczego pojawia się w tym miejscu, dlaczego w ogóle podjąłeś decyzję, że chcesz zmienić swoje życie, dlaczego w ogóle chcesz pracować w marketingu sieciowym i to jest Twoja motywacja. I trzeba mówić na takie tematy w marketingu sieciowym, o podjęciu decyzji, jakby wiesz, ja w tym momencie mogę do Ciebie nie trafić, tak? Bo jesteś na takim etapie życia, gdzie na przykład Ty mnie wysłuchasz, ale będziesz się dalej bała. Ja też, słuchajcie, się zastanawiałam 8 miesięcy i są dziewczyny, które zastanawiają się rok. Są dziewczyny, które na przykład zobaczą reklamy, bo ja też puszczam reklamy, zobaczą reklamy nie pierwszą, tylko na przykład po którejś z kolei zdecyduję, dobra, ja chcę spróbować, tak? Jakby ja osobiście nie spotkałam się na takim przykładzie, żeby ktoś od tak, o zobaczę to i od tak ja chcę spróbować. Jak jesteś taka zawzięta, to znaczy, że też możesz szybko odpuścić, skoro tak szybko podjąłeś decyzję, bo to będzie takie też nieprzemyślane, nie? Bo jeśli pojawia się taka myśl, że kurczę, spróbuję, to też pojawia się w twoim momencie życia też taki moment, dlaczego ty to podjęłaś? Co takiego chciałaś, żeby się zmieniło? Bo ktoś tak podejmie dla mnie taką decyzję nagle, bo ona chce, no to tak samo szybko się spali. Tak samo po prostu szybko zrezygnuje z tego biznesu. A drugie jest to, jak podejmiesz decyzję, to po prostu trzeba jeszcze rozmawiać o hejcie. Bo jakby ja jestem silną osobą, ja taką osobą w ogóle nie dyskutuję, a jeśli podyskutuję, to najczęściej i tak zablokuję, usunę, bo dla mnie nie ma sensu po prostu rozmawiać z kimś, kto w ogóle nie przeszedł mojej drogi i nie zna mojego biznesu. Także słuchajcie, chciałam właśnie ten temat poruszyć. Bateria widzę mi, że już pada, ale w odpowiednim momencie, gdzie właśnie chciałam porozmawiać na ten temat, dlaczego tak szybko komentujemy, a nie jesteśmy tacy szybcy do zmiany. Także zostawiam Was z takim przekazem. Życzę Wam miłego wieczorku piątkowego i widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie